Cześć, witam Was wszystkich bardzo serdecznie, z tej strony Dan. Dziś sobota, siedemnastego czerwca i po raz kolejny w tym roku wybieram się do Krakowa. Yy, to zaskakujące, bo rzeczywiście Kraków i większe miasta jak zwykle omijam szerokim łukiem, ale dzisiaj jest wyjątkowe wydarzenie w Krakowie, mianowicie jadę na Motoserce. Moto...
One, two, three, four.
Motoserce, czyli największą ogólnopolską krajową zbiórkę krwi, akcję krwiodawstwa dla motocyklistów, podczas której motocykliści zbierają się wspólnie w jednym miejscu w Krakowie, czy też w innych, w innych większych miastach w Polsce, po to, aby nieść dobro po raz kolejny. I powiem Wam szczerze, że jest to piętnasta edycja Motoserca. W poprzedniej edycji w Krakowie udało się zebrać ponad dwadzieścia litrów krwi. Byłoby dużo, dużo więcej, gdyby nie to, że został podstawiony tylko jeden krwiobus. Natomiast w całej akcji, w całej Polsce dotychczas zebrano już ponad trzydzieści sześć tysięcy litrów krwi. Tak więc jest to wynik naprawdę bardzo, bardzo dobry. Jadę pod galerię Kazimierz zobaczyć, jak to wszystko wygląda na miejscu. Lecimy w takim razie. No dobrze, słuchajcie, jestem już na miejscu. Kraków, Motoserce dwa tysiące dwadzieścia trzy, piętnasta edycja. Tak więc idę zobaczyć, co się tutaj dzieje. Właśnie w tym momencie rozpoczyna się dziesiąta trzydzieści. No i motocykle już zjeżdżają, więc popatrzcie, jak to wygląda. Okej, idę rozeznać sytuację gdzieś, żeby zapisać się na oddawanie krewki, bo przecież o to w tym wszystkim chodzi. Dzień dobry.
Dzień dobry.
A co pani robi?
E, Skręcam balony. Zapraszamy na różne kompozycje balonowe.
O.
Będziemy mieć też warkoczyki.
A można sobie motocykl zrobić?
O, motocykl będzie ciężko.
Zamówić?
Poćwiczymy, poćwiczymy i proszę zaglądać.
Do, dobra, super, super, fajnie.
Może się uda.
Proszę, a pani tutaj maluje, tak? Super, ja się może nie będę tutaj w to bawił, ale powodzonka. No, a motoserce też sobie można zrobić, tak? Super, dzięki. Dzieje się, fajnie. Cześć! <laughs> Cześć, siemano. Cześć. Jest i lajkonik.
Jak się skończy Herne, to osiem taktów i wchodzę, także...
Okej. <laughs> Najwyższy czas, żeby wypełnić taki kwestionariusz. No to lecimy. Witam serdecznie. Co tutaj robicie?
Dzień dobry, witam.
Uczymy się.
Jesteśmy tutaj po to, żeby się wszyscy dowiedzieli, co to znaczy pierwsza pomoc, jak się jej udziela, jak to zrobić bezpiecznie, dobrze. Będziemy promować tą wiedzę, szkolić gdzie się da, jak się da, kogo się da, odpowiadać na wszystkie pytania. Też później zaprezentujemy małą scenkę sytuacyjną, w której pokażemy, jak to fizycznie wygląda naprawdę w realu. I jesteśmy tu również po to, żeby wszystkich zabawiać, rozśmieszać i miło spędzić dzień.
Super. Świetnie, fajnie, dzięki wielkie.
Dzięki.
Cześć, Tomek Kiniorski, E V Poland.
Co tutaj robicie?
Co robimy? Wystawiamy się na super akcji charytatywnej em, Motoserce i można się u nas przejechać naszymi elektrycznymi pojazdami, można przetestować wszystko, co mamy, mamy nawet specjalny tor obok. Także jesteśmy do dyspozycji zaraz obok tych super krwiodawczych autobusów.
Super, fajnie. To bo jak starczy czasu, to pewnie przyjdę.
Zapraszam.
Dobry, witam Państwa serdecznie. Marta Tabaka, dawca faktyczny szpiku. Mój kolega Szymon, drugi dawca faktyczny. Jesteśmy tutaj dzisiaj dla Was. Zachęcamy do rejestracji jako potencjalni dawcy szpiku. Wypełniamy króciutką ankietę, pobieramy wymaz z buzi trzema patyczkami, rozdajemy pyszności i prezenty. Czekamy na Was.
Super. A ja już jestem w bazie, także dzisiaj się nie zapisuję, tak więc przybywajcie.
Zapraszamy. Dzięki.
Krzysztof Radzikowski musiał utrzymać jego wózek w trakcie walki. Na koniec powiedział, że to jest ciężkie. No jeżeli strongman na światowym poziomie stwierdza, że to jest ciężkie zadanie, to nie będzie łatwo. I teraz jeszcze tak.
Nie będzie, nie będzie, nie będzie.
Ja jako wolontariusz od paru lat z chłopakami dam ci jedną radę. Ściągnij okulary.
Ale nie bijcie mnie.
Nie, nie, słuchaj, ja ci to okulary podtrzymam. Nie wiem, drogie są czy nie? Słuchajcie, kolega powiedział, że jeżeli polegnie w tej walce, to okulary na licytację wystawia, także już lądują do nas do koszyka.
Postarajcie się, będzie kolejny gift. Ja to bym raz opowiadał, że tłumaczy tutaj naszemu wolontariuszowi, jak ma trzymać wózek, żeby nie zginąć w tej walce. A byłoby to okrutne zginąć w walce, nie będąc zawodnikiem, prawda? Te chłopaki na wózkach to nie są byle chłopaki, którzy sobie boksują. Potrzymam w ręce pas mistrzowski jednego z nich.
Gotowi? Bo! Trzymaj to, trzymaj! I teraz tak, każdy z was, każdego zachęcam do tego, żeby się spróbował w tej formule, żeby spróbował
To jak było? Rewelacyjnie. Super.
Jest moc!
O, tu kolega widzę zmęczony.
z nimi zawalczyć. A mianowicie tutaj
Jest moc.
Po raz drugi koszulka też, to gdzieś powiemy o niej, taka, że taka porządna do trenowania, nie jest to jakaś tam bawełna, ja się nie znam, co tam trenujesz.
Cześć. Witam.
Profesjonalna koszulka sportowa.
Co tu przywieźliście? Bo to chyba wasze zabawki.
tak, tutaj mamy jeszcze e, polskie logo na wózkach.
Cała masa elektroniki, klasyka, Commodore dzisiaj na tapecie i oczywiście Nintendo z Street
O. To nie jest tak, że to sobie na Allegro kupicie takie rzeczy.
dwieście dziesięć po raz drugi.
Fighterem akurat. Więc
Kurczę, aż...
Pani, padło dwieście dziesięć po raz drugi.
przegląd też polskiej elektroniki funkcyjnej R T V, czyli Radio Goplana dzisiaj na tapecie, no i gramofonik oczywiście, klasyka gatunku.
Nie wiem, mam mówić tak do tyłu, pięć sekund, sześć, rozglądam się jeszcze. dwieście dwadzieścia. dwieście dwadzieścia, dobra, dwieście dwadzieścia, słuchajcie, pod sceną mamy,
Więc jest, jest co pooglądać.
Super. Gdzie cię znajdziemy w ogóle?
żeby nie było, że same kobiety licytują, tak? To teraz było takie ratowanie męskiego honoru.
Wrocławska osiem, naprzeciwko Szpitala Wojskowego, Muzeum Elektroniki, czynne sobota, niedziela od piętnastej godziny zwyż.
dwieście dwadzieścia po raz pierwszy było, dwieście dwadzieścia po raz drugi.
Super. Czad.
Spoko, dzięki.
Dzięki. Dobrze, jest ze mną Asia. Asia, y, organizatorka tutaj. Y, tak, organizator tu widzicie. Super. Asia, jak tam? Powiedz mi.
Super, gorąco, bardzo, bardzo gorąco, bardzo głośno, bardzo fajnie i dużo się dzieje.
Jak frekwencja? Widzę, że kolejka do autobusów, że kolejka do autobusów jest cały czas.
No, musisz pokazać, jak frekwencja, tak, jest full.
Jest full.
Mamy umówionych ludzi na konkretne godziny i też jest prawie full. Do drugiego krwiobusa ustawiają się kolejki, także jest, no jest nas dużo, bardzo dużo.
Jest fajnie. Dobrze.
Są dwa krwiobusy, więc bardzo.
Co jeszcze mamy w planie tutaj? Co jeszcze mamy? Bo na razie jest przed dwunastą parada, o dwunastej parada, co później?
Parada, za chwilę będzie parada, tak jest.
Krakowiaki będą na tym, na tak, krakowiaki.
Krakowiaki właśnie, ja już dzisiaj nie myślę.
By, była już, była już walka bokserska, trzymałem, trzymałem tutaj chłopakom wózek.
Była. Tańczyły dzieciaczki, z lajkonikiem biegały nam tutaj. Będą licytacje, co jest bardzo istotne dla krwiodawców, konkursy.
Super.
No i cały czas coś się dzieje. Można zjeść, można się napić, można oddać krew, można się zapisać do D K M S też zachęcamy, można kupić sobie koszulkę, kubeczek pamiątkowy, yy, dostać naklejkę, dostać przypinkę, no cała masa.
I cały czas. I to już jest piętnasty raz z rzędu, tak? Mam nadzieję, że w tym roku pobijemy rekord. Rekord z zeszłego roku było dwadzieścia litrów, prawda?
No na pewno, bo mamy dwa krwiobusy, więc musimy. Tak, bo mieliśmy jeden krwiobus i brakło nam, yy, że tak powiem, miejsc.
dwadzieścia litrów. Miejsc i przestrzeni.
Była mega kolejka i brakło nam właśnie Przestrzeni, dokładnie. Także w tym roku załatwiłyśmy dwa krwiobusy, no więc pobijemy rekord na bank.
Super, dzięki wielkie.
Dzięki.
<laughs> Dzisiaj zabezpieczacie, tak?
Dokładnie. Zabezpieczamy waszą uroczystość, także bardzo nam miło. Pogoda się udała. Zobaczymy, ile będzie waszych uczestników, także że, że będzie, będzie ciekawie, ale bezpiecznie.
No, chyba będzie sporo, sporo chyba. Fajnie, no zawsze musi być bezpiecznie.
Może pracy jego będzie.
No i dobrze, jak widzicie, chłopaki ustawiają się już do parady. O godzinie dwunastej się, się zbieramy, wyjeżdżamy przez Kraków. Ja tutaj coś spróbuję nakręcić. No i też oczywiście pewnie dołączyć do tej całej parady. Okej.
Dobra.
No, jesteśmy już po paradzie. Jak było?
No bardzo dobrze, jak na pierwszy raz to, to ekstra.
Ekstra, ciepło trochę, nie?
No, trochę wolno i ciepło.
<laughs> Ciepło.
No ale nie da się szybciej w mieście, więc musi być dobrze.
Dokładnie, dokładnie, super.
Cześć, jestem Piotr z Motozajezdni, zajmuję się serwisem i obsługą motocykli, a specjalizujemy się w zawieszeniach.
<laughs> I co tutaj robisz? Co tutaj robisz, Piotrze?
No, przyjechałem wspomóc całą akcję, jak potrafimy.
Jak potrafimy.
Najlepiej, tak, dokładnie.
No to super, fajnie. Co tam przy...
Jest bardzo fajnie, sporo ludzi, pogoda dopisała, dzieje się dużo.
Super, dzięki, że jesteś, że pomagasz.
Dzięki. Dziękuję.
Super.
Czy pod górę cztery konie ciągną furę, a ja mówię, że nad pana najszczęśliwszy los formana. Ej ho, eta wio, eta stary, młody jary, ej ho, eta wio, eta wiśta prrr.
Siema, Marek z tej strony. Marek z Motowaya.
O właśnie, co tutaj robicie?
Eee, jesteśmy ze stoiskiem jak co roku. Mamy kilka ciekawostek, kilka e, rzeczy, z których możecie skorzystać. Między innymi szafę ozonującą, która działa cały czas i każdy, kto chce cokolwiek e, wyozonować, może z tego w dniu dzisiejszym skorzystać. W sumie nie tylko w dniu dzisiejszym, na co dzień zapraszamy do Motowaya, tylko że tutaj macie to za free. Eee, możecie też skorzystać z wypożyczania e, kasków testowych marki H J C e, oraz e, chemii marki S sto.
Brawo, brawo kochani, żeby oddawać krew w akcji Motoserce trzeba właśnie mieć tą moc. Ogromne brawa dla naszej solistki.
E, można wyczyścić na przykład sobie kask, e, e, a przy okazji mamy ze sobą kamizelki e, powietrzne, coś co na ten moment e, jeszcze w Polsce raczkuje, natomiast e, jesteśmy tu między innymi po to, żeby szerzyć wiedzę.
A to co, jeżeli mieszkańcy z konkursem dalej, jesteście gotowi? Dorośli żyjemy co?
Mamy taką misję, żeby już niedługo każdy z nas poza, poza kaskiem miał też na sobie coś, co gwarantuje, myślę, że na motocyklu w tym momencie największy poziom bezpieczeństwa, czyli właśnie kamizelkę e, powietrzną.
Super. Dzięki wielkie w takim razie.
Zapraszam, do zobaczenia.
Gdy z kozła kieruję koniem, jestem jakby król na tronie. Czy to z góry, czy pod górę, cztery konie ciągną furę. Hej ho, heta wio, heta stary, młody jary. Hej ho, heta wio, heta wiśta prrr. Wszystkich dziś ciekawość budzi, kto jest najszczęśliwszym z ludzi. A ja mówię, że nad pana najszczęśliwszy los formana. Hej ho, heta wio, heta stary, młody jary. Hej ho, heta wio, heta wiśta prrr.
No i tak, to właśnie w tych autobusach odbywa się to, o co chodzi tutaj w tej imprezie, czyli oddawanie krwi. Ja niestety, słuchajcie, bardzo bym chciał, ale nie mogę, bo moja krew niestety nie nadaje się do użytku, ale mam nadzieję, że kiedyś może ta sytuacja się zmieni. Parada wyszła pięknie, imprezy trwają dalej. No cóż, a ja powoli zbieram się do domu. Pamiętajcie, Motoserce w Krakowie, motoserce w większych miastach w Polsce. Przyjeżdżajcie, dzielcie się tym, co najważniejsze, po to, żeby sprawiać dobro. Trzymajcie się, na razie, hej!
Hej ho, heta wio, heta stary, młody, jary. Hej ho, heta wio, heta wiśta brrr.
Brawo! Brawo!